Siemanko, z tej strony Esteban, a to jest kolejny filmik na tym kanale i oczywiście kolejny giveaway dla was. W dzisiejszym odcinku do wygrania, widzowie, macie takiego skinka. Jeśli chcecie wygrać, standardowe zasady, zostawiacie łapkę w górę pod tym filmem, subskrypcję z dzwoneczkiem, komentarz oraz wbijacie pierwszy link w opisie, ponieważ z moim kodzikiem macie pięć procent do wpłaty na G cztery. Na te osoby, które wpłacają, bardzo mnie wspierają, za co widzowie z góry dziękuję. No i zostawcie łapeczkę w górę na początku, lecimy z tym, dobijamy dużo łapeczek. No a my dzisiaj mamy cztery koła, no i mam nadzieję, że uda się coś fajnego tutaj zgarnąć. Mam nadzieję, że słychać, bo mam nowy mikrofon, widzowie. Jeszcze muszę jakby nauczyć się go obsługiwać, pozbyć tych wszystkich szumów, bo troszkę jeszcze szumi, ale to wszystko w ustawieniach da się to e, na spokojnie ogarnąć, bo on ma różne tryby, więc na spokojnie ogarniemy. My mamy cztery koła, no i zobaczymy, e, co uda się z tego zrobić. Zacznijmy sobie od skrzyneczki za cztery stówki, razy dwa, lecimy widzowie na grubo. osiem stóweczek wydajemy. No i zobaczmy, co tu poleci. Jest A U G, który zwróci, ale czy ten gloczek zwraca? Tak jest, pięćdziesiąt złotych profitu. Ale czekajcie widzowie, widzimy się za sekundkę. Okej widzowie, już jestem. Musiałem tylko zmienić sobie, żeby na słuchawkach był głos, a nie z kompa. No i otwórzmy sobie w tym momencie pięć kowertów, dwieście złotych wydajemy. No i zobaczymy, co tu poleci. Mam nadzieję, że coś fajnego. Jest A W P Hyper Beast, to powinno być dobrze. Tak jest, pięć dych do przodu, bo w dobrym stanie A W P. Więc naprawdę bardzo fajnie. No i chciałbym wam jeszcze też, widzowie, powiedzieć o tym, że musiałem zrobić format kompa i mam bardzo mało jakby starych rzeczy, muszę wszystko po na nowo poinstalować. Z tego względu, że miałem chyba jakiegoś wirusa, bo moje konto Steam zostało totalnie usunięte. No i tak jak widzicie, nagrywam w ogóle na jakimś innym, musiałem założyć nowe konto. A so kowerta naprawdę bardzo fajnie daje, jeśli mam być szczery. E, musiałem założyć nowe konto, bo tam nawet nie mogłem się zalogować na żadną stronę. No i cóż, tak to czasami, widzowie, bywa, no. Pamiętajcie, nie wchodźcie w żadne linki, nie pobierajcie nic e, głupiego, no bo to jest, to jest naprawdę tragedia. Jeśli macie drogie konto, nie, naprawdę nie polecam. Ja moje dwa tysiące złotych nie wiem, czy uda mi się odzyskać i najgorsze jest to, że to były skiny dla was, widzowie. Dla was, widzowie, mm, w większości, bo tak naprawdę tam nie było żadnego mojego skina, bo wszystko w sumie, co ja mam w eku, jest dla was. No i, no ale, no dobra, no cóż. Trzeba jakoś to przeboleć. E, może się uda odzyskać, bo napisałem do, oczywiście do supportu. A tutaj skrzyneczka czterysta sześćdziesiąt złotych daje nam pięćset siedemdziesiąt, więc fajnie. No to otwórzmy sobie jeszcze jedną. I może, okej, jest digielek za tysiąc złotych. No i powiem wam, że skrzyneczka naprawdę fajnie dała. No i zróbmy sobie kontrakcik. dwa tysiące złotych w kontrakcie. Dostajemy parakorda, musi być fate. No właśnie, no właśnie, z pięćset w plecy. Hmm, no i to, co zarobiliśmy na bilionerze, właśnie w tym momencie straciliśmy. No i tak jak widzicie, widzowie, muszę jakby wszystkie ramki, wszystko sobie ogarnąć do streamowania, ale to na spokojnie, bo tak jak wiecie, no format to, to, to totalnie wszystko jakby jest usunięte.
Ale dobra, no już skończmy o tym gadać. No stało się, no co już nic chyba nie zrobię. No mam nadzieję, że uda się mm, to konto odzyskać i wysłać chociaż te skiny po tym tradebanie. Wiadomo, że musicie troszkę widzowie poczekać. O Jezus Maria, tu pięćset złotych zabrało. No, powiem wam tak, jak na razie średnio, jak na razie średnio. Mamy nóż. Mamy nóż i... Ale to i tak jest duża strata. Kurczę, no coś ta skrzynka Windmill średnio daje, ale dajmy jej jeszcze jedną szansę. Zobaczmy, co tym razem. No nie, no nie, no nie, widzowie. Oj, ta skrzynka jest tragiczna, ta skrzynka jest tragiczna. Ale otwórzmy sobie skrzyneczkę Angel i zerujmy konto na niej. To w sumie będą takie dwa otwarcia po pięć, bo dziewięćset złotych wydajemy. No ale zobaczmy. Jest Asimov, jest Let Museo, ale to chuj, oj, to będzie duża strata. No właśnie, kurczę, na początku fajnie dawało z tego kowerta, też fajnie, no ale dalej totalna średniawa, chyba że teraz jest wulkan w dobrym stanie, mam nadzieję, i będzie dobrze. No dwie stówy do przodu, dwie stówy do przodu, ale sprzedajmy to wszystko i otwórzmy jeszcze raz. Fajne jest to, że otwieram na nowym koncie, bo wbijam sobie ten nowy poziom. No ale szczęście chyba mam takie same, bo tutaj totalnie, totalnie zabrało. No to co, kontrakcik widzowie, kontrakcik. I to co wyleci, spróbujmy zupgrade'ować. Jesteśmy bardzo, bardzo dużo w plecy. No te kontrakt... Ani jeden kontrakt nie oddał, widzowie. Ani jeden kontrakt nie oddał. Dajmy sobie na dwa i pół, zaryzykujmy. I dajmy lewą stronę. Dobrze kręci, no ale nie dokręcił. Była lewa strona i widzowie, zostało mi tylko czterysta złotych. No cóż, dzisiaj się nie udało, chociaż to jeszcze nie jest koniec, bo zróbmy tak. Otwórzmy sobie jeden procent na Crimson Weba i będę otwierał po cztery. sto czterdzieści trzy złote będę miał, no dwie próby w sumie, dwie próby, ale mam nadzieję, że się uda. I jeszcze, jeszcze cztery otwórzmy. Proszę, może teraz? No nie. I zostało mi, widzowie, na trzy, na trzy, mamy trzy procent na Karambita Crimson Weba. Może on wyleci nawet w stanie Factory New za dwanaście procent. Zobaczcie, jaki jest procent na Battle Skirta. To jest szansa. To jest szansa. Otwórzmy to, no proszę, proszę G cztery. No niestety. Niestety nie tym razem, widzowie. No dzisiaj się nie udało, ale czasami są takie odcinki. Ostatnio, nie wiem, nic się nie udaje, ale udaje się to, że zostawiacie dużo subów, dużo lajków. Za to wam bardzo, bardzo dziękuję. Ja wam dziękuję za oglądanie. Widzimy się w kolejnych odcinkach. No i na razie.